Dokąd zamierzasz żyć w kajdanach własnego umysłu? Niewidzialne łańcuchy zmuszają cię do powtarzania tych samych błędów, do uzależniania się od opinii innych, do biegania za pustymi pragnieniami, które nigdy niczego nie wypełniają. A najgorsze jest to, że już o tym wiesz, ale nic z tym nie robisz. Prawda jest twarda. Twoje życie się nie zmieni, dopóki będziesz niewolnikiem swoich słabych myśli. Możesz oszukiwać się wymówkami, frazesami motywacyjnymi albo tanimi rozpraszaczami, ale prędzej czy później rzeczywistość cię uderzy. A kiedy to się stanie, będą tylko dwie opcje: załamać się albo być przygotowanym. Stoicyzm to nie jest ładna filozofia do ozdabiania cytatów w internecie. To brutalny trening umysłu, sposób życia, który zmusza cię, by patrzeć prosto w oczy bólowi, stracie, niepewności i trwać bez złamania się. Stoicy nie szukali pocieszenia, szukali siły i właśnie tego ci brakuje. Dziś nie usłyszysz rad, które sprawią, że poczujesz się dobrze przez kilka minut. Usłyszysz zasady, które mogą odmienić twoje życie, jeśli będziesz miał odwagę je zastosować. 10 lekcji stoickich, które nie powstały po to, by ci się podobały, lecz po to, by cię obudzić. Jeśli masz dość życia w słabości, uzależniania się od tego, czego nie kontrolujesz i poddawania się przy każdym ciosie losu, to jest twój moment. Zerwij swoje mentalne kajdany. Trenuj swój charakter i zacznij wreszcie żyć z siłą kogoś, kto już nie pozwala się złamać. Lekcja pierwsza. Trenuj swój umysł, aby opierał się bólowi bez załamania. Ból jest nieunikniony, ale twoja reakcja na niego to wybór. Większość ucieka, chowa się lub łamie przy pierwszym ciosie życia, a to tylko czyni ich bardziej kruchymi. Stoik nie oszukuje się myślą, że życie będzie łatwe. Akceptuje, że będą straty, cierpienie i mroczne chwile i zamiast uciekać, trenuje, by je znosić. Nie chodzi o zaprzeczanie temu, co czujesz, lecz o wzmocnienie umysłu do takiego stopnia, by nic nie mogło cię zmiażdżyć. Kiedy doświadczasz bólu, fizycznego czy emocjonalnego, nie pytaj, dlaczego ja? To pytanie słabych. Zadaj sobie raczej pytanie, jak mogę to wytrzymać i czego mogę się nauczyć. Każdy dyskomfort to okazja, by się hartować. Jeśli życie odbiera ci coś, co kochasz, pamiętaj słowa Epikteta.
To nie rzeczy nas niepokoją, lecz nasze opinie o nich. Ciosu nie kontrolujesz, ale twoją reakcję tak. Trenowanie umysłu oznacza świadome wystawianie się na niewygodę, a nie uciekanie od niej. To podnosić się mimo bólu, iść dalej mimo wypalenia, stać prosto, gdy wszystko pcha cię do upadku. Ból nie jest twoim wrogiem, to siłownia, w której kształtuje się twój charakter. A jeśli nauczysz się tak na niego patrzeć, przestaniesz się go bać i zaczniesz używać go jako paliwa. Tylko ci, którzy znoszą ból bez złamania, odkrywają, z czego naprawdę są zbudowani. Ty decydujesz, czy nadal będziesz uciekać, czy zaczniesz trenować, by wytrwać? Lekcja druga. Ogranicz zbędne pragnienia, które czynią cię niewolnikiem konsumpcjonizmu. Żyjemy w czasach, w których sprzedaje się nam ideę, że szczęście tkwi w tym, co kupujesz. Więcej ubrań, więcej technologii, więcej luksusu. I nie zauważając tego, stajesz się nowoczesnym niewolnikiem, pracującym po to, by spłacać rzeczy, których nie potrzebujesz i gromadzisz śmieci, które nigdy nie wypełnią twojej pustki. Seneka powiedział to jasno. Nie jest biedny ten, kto ma mało, lecz ten, kto pragnie więcej. Twoje prawdziwe ubóstwo nie polega na tym, czego ci brakuje, lecz na tym, w co wierzysz, że potrzebujesz, by czuć się pełnym. Konsumpcjonizm jest jak złote więzienie. Jego kraty to pragnienia, błyszczą, przyciągają uwagę, ale wciąż są kratami, które cię zamykają. Dopóki gonisz za rzeczami zewnętrznymi, aby poczuć się dobrze, twoja wolność będzie iluzją. Możesz mieć najnowszy telefon, najdroższy samochód czy pełną garderobę, a i tak żyć pusty. Problem nie leży w czerpaniu radości z tego, co masz, lecz w uzależnieniu od tego, by czuć swoją wartość. Praktyka stoicka jest prosta, lecz potężna. Zanim czegoś zapragniesz, zapytaj siebie, czy to naprawdę czyni mnie lepszym, czy tylko mnie rozprasza? Naucz się cieszyć tym, co istotne, bo to, co istotne, zawsze masz w zasięgu ręki. Twój umysł, twój charakter, twoją dyscyplinę. Wyobraź sobie żeglarza, który obciąża swój statek niepotrzebnymi przedmiotami. Im więcej zabiera, tym bardziej tonie. Tak właśnie jest z tobą, gdy gromadzisz zbędne pragnienia. Uwolnij się od tych ciężarów, bo ten, kto ogranicza swoje pragnienia, staje się niezwyciężony.
Ten, kto uczy się potrzebować mało, ma już wszystko. Lekcja trzecia. Poświęcaj czas na codzienną refleksję i oceniaj swoje decyzje. Większość ludzi żyje na autopilocie, reagując bez zastanowienia, jak marionetki popychane przez rutynę. Robią to samo każdego dnia, powtarzają błędy, narzekają na rezultaty, ale nigdy nie zatrzymują się, by przeanalizować, co robią źle. Marek Aureliusz rozumiał to lepiej niż ktokolwiek inny. Życie człowieka jest tym, czym czynią je jego myśli. Jeśli twoje myśli są słabe i chaotyczne, twoje życie będzie dokładnie takie samo. Refleksja to nie strata czasu, to najpotężniejsze narzędzie rozwoju. Poświęcenie kilku minut dziennie na przegląd swoich działań jest jak spojrzenie w lustro, które nigdy nie kłamie. Zapytaj siebie, czy działałem zgodnie ze swoimi wartościami? Czy pozwoliłem, by emocje mną rządziły? Co mogłem zrobić lepiej? Ta codzienna praktyka nie tylko porządkuje twój umysł, lecz także wskazuje ci drogę korekty, zanim będzie za późno. Wyobraź sobie łucznika, który wypuszcza strzały bez patrzenia w cel. Może wystrzelić tysiące, ale nigdy nie trafi. Tak właśnie żyjesz, gdy się nie zastanawiasz, marnując energię bez kierunku. Refleksja to podniesienie wzroku, wyregulowanie łuku i celne wymierzenie, zanim wypuścisz strzałę. Stoik nie szuka natychmiastowej doskonałości, lecz stałego postępu. Codzienna refleksja to laboratorium, w którym kształtuje się ten postęp. Jeśli nie zatrzymasz się, by zbadać swoje życie, będziesz żył po omacku. A kto żyje po omacku, zawsze potyka się o te same kamienie. Uczyń refleksję nawykiem, a zobaczysz, jak twój umysł stanie się twoim najlepszym przewodnikiem. Lekcja czwarta. Mów mniej, działaj więcej, pokazując swój charakter czynami. Dziś większość ludzi mówi za dużo, a robi bardzo niewiele. Puste obietnice, opinie bez podstaw, plany, które nigdy do niczego nie prowadzą. Ale prawda jest prosta. Twoje słowa nic nie znaczą, jeśli nie są poparte działaniem. Epiktet ujął to jasno. Nie przechwalaj się tym, co zamierzasz zrobić. Pokaż to w swoich czynach. Prawdziwy charakter nie buduje się przemówieniami, lecz ukazuje się w ciszy poprzez rezultaty. Za każdym razem, gdy mówisz więcej niż działasz, osłabiasz się, oszukujesz się, wierząc, że zrobiłeś postęp tylko dlatego, że o tym powiedziałeś, a w rzeczywistości wciąż stoisz w miejscu. Życie nie szanuje twoich słów, lecz twój wysiłek.
A ludzie nie oceniają cię po tym, co mówisz, że zrobisz, lecz po tym, co naprawdę osiągniesz. Stoik rozumie, że słowa powinny być nieliczne i precyzyjne, ale czyny muszą być mocne i wyraziste. Nie trać energii, próbując imponować innym przemówieniami. Zaimponuj swoją dyscypliną, swoją wytrwałością, swoim sposobem życia. Jeśli mówisz, że się zmienisz, zrób to. Jeśli mówisz, że będziesz lepszy, udowodnij to. Nie opowiadaj o swoich zasadach, wcielaj je w życie. Każde słowo, którego nie popierasz działaniem, staje się hałasem. Każde działanie wykonane w ciszy staje się twoją siłą. Spraw, by twoje życie mówiło za ciebie, by inni patrząc na ciebie nie potrzebowali wyjaśnień, kim jesteś, bo twoje czyny już to wykrzyczą. Świat nie potrzebuje więcej gadułów. Potrzebuje więcej ludzi, którzy zamieniają każde słowo w czyn. Lekcja piąta. Bądź panem swoich emocji i nie pozwól, by inni tobą rządzili. Jednym z największych błędów, jakie możesz popełnić, jest oddanie kontroli nad swoimi emocjami innym. Kiedy reagujesz gniewem, bo ktoś cię obraził, kiedy wpadasz w depresję, bo nie otrzymujesz aprobaty, albo gdy twoja wewnętrzna równowaga zależy od zachowania innych, stajesz się niewolnikiem. Epiktet powiedział to bez ogródek. Ten, kto się gniewa, staje się niewolnikiem tego, kto go rozgniewał. I miał rację, bo za każdym razem, gdy ktoś manipuluje tym, co czujesz, tracisz swoją wolność. Bycie panem swoich emocji nie oznacza ich tłumienia czy udawania, że nie istnieją, lecz nauczenie się, jak je kontrolować. Gniew, smutek i frustracja są częścią życia, ale stoik nie pozwala, by to emocje decydowały za niego. Wyobraź sobie, że twój umysł to dziki koń. Jeśli zostawisz go bez kontroli, poniesie cię w przepaść. Ale jeśli nauczysz się trzymać lejce, ten sam koń stanie się twoją siłą do dalszej drogi. Trening polega na obserwowaniu tego, co czujesz i zadawaniu sobie pytania. Czy to zależy ode mnie, czy nie? Jeśli zależy od ciebie, działaj stanowczo. Jeśli nie, zaakceptuj to i idź dalej. Nie marnuj energii na to, czego nie możesz kontrolować. Twoja prawdziwa siła tkwi w zdolności do pozostania niewzruszonym, nawet gdy świat próbuje tobą wstrząsnąć. Jeśli nauczysz się panować nad swoim wnętrzem, nic i nikt nie zdoła cię zdominować z zewnątrz. Wolność zaczyna się wtedy, gdy decydujesz, że twoje emocje należą do ciebie, a nie do innych. Lekcja szósta. Akceptuj dyskomfort jako część rozwoju osobistego.
Problem wielu ludzi polega na tym, że uciekają od dyskomfortu, jakby był karą. Szukają wygody we wszystkim. W pracy, w relacjach, w codziennej rutynie. Ale ta wygoda jest cichą pułapką, która osłabia. Dyskomfort nie jest twoim wrogiem. To nieunikniona cena wzrostu. Nikt nie staje się silny, siedząc w fotelu, nikt nie staje się odporny, unikając wysiłku. Dyskomfort jest ogniem, który szlifuje twój charakter. Kiedy wybierasz to, co łatwe, rezygnujesz z własnego potencjału. Kiedy wybierasz to, co trudne, budujesz siłę, która uczyni cię wolnym. Pomyśl o metalu. W stanie naturalnym jest miękki, bezkształtny, ale gdy przechodzi przez ogień, twardnieje i zyskuje wartość. Tak właśnie działa twoje życie. Każda niewygodna sytuacja to piec, który może cię przekształcić w coś silniejszego, jeśli zdecydujesz się wytrzymać żar zamiast uciekać. Akceptacja dyskomfortu oznacza postrzeganie wysiłku, bólu i dyscypliny jako sprzymierzeńców, a nie przeszkód. Wstawanie wcześnie, mierzenie się ze swoimi lękami, milczenie, gdy chcesz wybuchnąć gniewem, praca wtedy, gdy ciało domaga się odpoczynku. To wszystko jest niewygodne, ale też wynosi cię wyżej. Stoik wie, że komfort zabija powoli, podczas gdy dyskomfort budzi i kształtuje. Jeśli pragniesz życia bez niewygód, w rzeczywistości pragniesz życia bez rozwoju. Uczyń dyskomfort swoją nauczycielką, bo za każdym razem, gdy decydujesz się go przejść, zbliżasz się do silniejszej i nieposkromionej wersji samego siebie. Lekcja siódma. Pozostań wierny swoim wartościom, nawet jeśli świat wywiera presję. Presja zewnętrzna zawsze będzie istnieć. Społeczeństwo, twoi przyjaciele, a nawet twoja rodzina będą próbowali cię ukształtować tak, abyś pasował do tego, co oni uważają za właściwe. Jeśli ustąpisz, jeśli zdradzisz swoje zasady tylko po to, by się przypodobać lub uniknąć konfliktu, tracisz to, co masz najcenniejszego, swoją integralność. Marek Aureliusz wyraził to jasno. Jeśli coś jest słuszne, zrób to, jeśli nie jest, nie rób tego. Tak proste, choć światu może się to nie spodobać. To właśnie siła twoich wartości utrzymuje cię w pionie, gdy wszystko wokół próbuje cię złamać. Jeśli twój charakter jest słaby, będziesz się poruszał jak liść niesiony przez wiatr, zmieniając kierunek w zależności od cudzej opinii. Ale jeśli twój charakter jest silny, będziesz jak skała pośród burzy, niezłomny wobec napierającej fali. Metafora jest prosta. Wyobraź sobie drzewo.
Wiatr je uderza, trzęsie, próbuje wyrwać z ziemi, ale jeśli jego korzenie są głębokie, pozostaje niewzruszone. Twoje wartości to właśnie te korzenie. Jeśli ich nie pielęgnujesz, każda presja w końcu cię wyrwie. Stoik rozumie, że wierność własnym przekonaniom może przynieść dyskomfort, odrzucenie, a nawet samotność, ale daje też godność i wewnętrzną siłę. Nigdy nie sprzedawaj swoich zasad za tanią aprobatę. Nigdy nie zdradzaj siebie, by zadowolić innych. Prawdziwa wolność polega na działaniu zgodnym z wartościami, nawet jeśli cały świat jest przeciwko tobie. Kto żyje z mocnymi korzeniami, ten przetrwa każdą burzę. Lekcja ósma. Stawiaj czoła przeciwnościom z pogodą ducha, zamiast narzekać. Narzekanie jest schronieniem słabych. Za każdym razem, gdy się skarżysz, oddajesz swoją siłę. Stawiasz się w roli ofiary i oczekujesz, że ktoś lub coś z zewnątrz rozwiąże to, z czym tylko ty możesz się zmierzyć. Stoik nie traci czasu na użalanie się, bo rozumie, że przeciwności są nieuniknioną częścią życia. Seneka powiedział to jasno. Trudności wzmacniają umysł, tak jak praca wzmacnia ciało. Jeśli to pojmiesz, zobaczysz, że każda przeszkoda jest okazją do trenowania swojej wytrwałości. Narzekanie nie zmienia sytuacji, tylko cię osłabia. To, co naprawdę coś zmienia, to postawa, z jaką decydujesz się ją stawić czoła. Pogoda ducha nie oznacza obojętności, lecz wystarczającą jasność umysłu, by działać bez ulegania desperacji. Wzburzone morze nie uspokaja się od krzyków, lecz daje się przepłynąć dzięki opanowaniu i koncentracji. Tak samo problemy nie znikają przez skargi, lecz przez działania i hart ducha. Życie nie pyta, czy chcesz stawić czoła przeciwnościom. Po prostu ci je rzuca. Masz dwie opcje. Utonąć w lamentach albo powstać z pogodą ducha. Stoik wybiera to drugie, bo wie, że każdy cios, który zniesie, czyni go silniejszym i mądrzejszym. Przeciwności są nieuniknione, ale twoja reakcja należy tylko do ciebie. Jeśli wybierzesz narzekanie, pozostaniesz słaby. Jeśli wybierzesz spokój, zaczniesz kształtować charakter kogoś, kogo nic ani nikt nie jest w stanie złamać. Lekcja dziewiąta. Żyj umiarkowanie i unikaj nadmiaru, który zaciemnia twój umysł. Nadmiar to jeden z najcięższych łańcuchów, jakie dźwigają ludzie. Jedzenie w nadmiarze, picie w nadmiarze, wydawanie ponad miarę, gadanie bez końca. Każdy nadmiar ostatecznie osłabia ciało i umysł. Epiktet ostrzegał wyraźnie, wolności nie osiąga się przez zaspokajanie pragnień, lecz przez ich usuwanie.
I miał rację, bo za każdym razem, gdy bez kontroli oddajesz się przyjemności, tak naprawdę budujesz własne więzienie. Żyć umiarkowanie nie oznacza odmawiać sobie wszystkiego, lecz nauczyć się korzystać z rzeczy tak, by to one nie zawładnęły tobą. Przyjemność w nadmiarze przestaje być radością i staje się trucizną. Dzień odpoczynku jest potrzebny, ale ciągłe lenistwo niszczy. Kieliszek może rozweselić, ale nadmiar alkoholu rujnuje. Umiar to punkt równowagi, w którym czerpiesz wystarczająco, nie tracąc przy tym kontroli. Wyobraź sobie wagę. Jeśli położysz zbyt duży ciężar po jednej stronie, pęknie. Tak samo dzieje się z tobą, gdy pozwalasz sobie na nadmiar. Twój umysł i ciało tracą równowagę oraz siłę. Umiar natomiast sprawia, że pozostajesz stabilny, silny i panem samego siebie. Stoik wie, że prawdziwa siła tkwi w panowaniu nad sobą, a nie w poddawaniu się zachciankom. Jeśli kontrolujesz swoje nawyki, kontrolujesz swoje życie. Jeśli ulegasz nadmiarowi, to życie kontroluje ciebie. Nie szukaj obfitości w posiadaniu coraz więcej, lecz w potrzebowaniu coraz mniej. Umiar cię nie ogranicza, on cię wyzwala. Lekcja 10. Inwestuj swoją energię tylko w to, co wspiera twój cel życiowy. Jednym z największych błędów jest marnowanie energii na to, co nie ma znaczenia. Rozpraszasz się cudzymi opiniami, bezużytecznymi dyskusjami, zmartwieniami, nad którymi i tak nie masz kontroli. A pod koniec dnia pytasz siebie, dlaczego nie posuwasz się naprzód. Marek Aureliusz zapisał w swoich rozmyślaniach: nie trać więcej czasu na dyskusję o tym, jak powinien wyglądać dobry człowiek. Po prostu nim bądź. I to jest sedno. Energia, którą oddajesz na rzeczy bezużyteczne, nigdy nie wraca, ale ta, którą inwestujesz w swój cel, pomnaża twoje życie. Wyobraź sobie, że twoja energia jest jak woda w rzece. Jeśli pozwolisz jej rozlać się we wszystkie strony, rozproszy się i na nic się nie przyda. Ale jeśli ją ukierunkujesz, może poruszać młyny, dawać życie polom i wytwarzać siłę. Tak samo jest z twoją codzienną energią. Możesz ją zmarnować na rozpraszacze albo skierować ku temu, co naprawdę buduje twoją przyszłość. Stoik żyje z jasnym celem. Nie biegnie za każdą błyskotką, nie odpowiada na każdą prowokację, ani nie goni za każdym przelotnym pragnieniem. Umie odróżnić to, co istotne, od tego, co bez znaczenia i chroni swoją energię tak, jak wojownik chroni swój miecz. Każda decyzja, którą podejmujesz, jest inwestycją. Albo przybliża cię do twojego celu, albo cię od niego oddala. Zawsze pytaj siebie, czy to przybliża mnie do życia, jakie chcę prowadzić, czy mnie od niego oddala.
Jeśli odpowiedź brzmi nie, to nie jest warte twojej energii. Prawdziwa siła pojawia się wtedy, gdy wybierasz inwestowanie tylko w to, co buduje, nigdy w to, co niszczy. Przeszedłeś przez 10 stoickich zasad, które nie są filozoficznymi ozdobami ani pustymi frazesami, by brzmieć mądrze. To broń. Narzędzia, których możesz używać każdego dnia, aby uwolnić się z niewidzialnych łańcuchów, które trzymają cię w niewoli przeciętności, strachu i słabości. Teraz decyzja jest w twoich rękach. Albo zastosujesz to, czego się nauczyłeś, albo dobrowolnie znów się zakujesz. Droga stoicka nie jest wygodna, bo zmusza cię patrzeć w oczy temu, co wielu woli ignorować. Wymaga od ciebie znoszenia bólu bez załamania, ograniczania pustych pragnień, refleksji nad własnymi czynami, mówienia mniej i działania więcej. Wzywa cię do panowania nad emocjami, przyjęcia niewygody, trwania w swoich wartościach, stawiania czoła przeciwnościom z opanowaniem, życia w umiarze i kierowania energii tylko w to, co naprawdę się liczy. To nie jest recepta na chwilowe dobre samopoczucie, lecz podręcznik wojenny do prawdziwego życia. Chcę, abyś zrozumiał coś z brutalną jasnością. Jeśli nie przejmiesz kontroli nad własnym umysłem, ktoś inny zrobi to za ciebie. Mody, społeczeństwo, opinie innych, konsumpcjonizm. Wszyscy oni są gotowi, by cię zniewolić, jeśli nie zdecydujesz się zerwać tych mentalnych kajdan. Stoicyzm daje ci klucz, ale to ty musisz otworzyć cele. Wyobraź sobie swoje życie jako statek na otwartym morzu. Jeśli nie masz mocnego steru, fale i wiatr zdecydują o twoim kursie, a ty skończysz zagubiony. Ale jeśli zastosujesz te zasady, będziesz miał siłę i jasność, by poprowadzić ten statek tam, gdzie naprawdę chcesz. To nie znaczy, że nie będzie burz, ale że będziesz w stanie je przetrwać, nie tonąc. Stoik nie szuka życia bez problemów, lecz umysłu zdolnego stawić im wszystkim czoła. I to właśnie jest moc, która teraz stoi przed tobą. Możliwość przemiany swojego charakteru tak, aby nic zewnętrznego nie mogło cię złamać. Przestań więc szukać wymówek. Przestań czekać na idealne momenty i zacznij działać. Kajdany tkwią w twoim umyśle, ale tam też znajduje się siła, by je zerwać. Ćwicz się, bądź wytrwały, bądź zdyscyplinowany, bo prawdziwa wolność nie znajduje się na zewnątrz, zdobywa się ją wewnątrz. Twoje życie może zmienić się już dziś, jeśli zdecydujesz się żyć jak stoik. Nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnego filmu.
Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach, bo Twój głos również inspiruje. Uczmy się dalej razem z mądrości stoickiej. Do zobaczenia wkrótce.